Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś Wam pokażę, jak y, musiałem rozwiercić swój zamek w domu, bo byłem na urlopie i zapomniałem zabrać klucz od tego domu. Został w moim drugim domu i nie było możliwości się cofnąć już do domu, bo następny dom jest jakieś dwa tysiące kilometrów stąd. No i musiałem się jakoś dostać do domu. Myślałem na początku, żeby wybić jakieś okno, ale później stwierdziłem, że lepiej będzie rozwiercić zamek i wejść do domu. To będzie najtańszy, najtańszy, najtańsze rozwiązanie. Tu jak widać już rozwierciłem sobie zamek wiertełkiem. Musiałem wygrzebać wszystkie te trzpienie, które, które w tym zamku są, i wystarczy tylko śrubokręt i przykręcamy i mamy drzwi otwarte. Proszę. Teraz Wam pokażę, jak wymienić tą wkładkę od tego zamka. Już zakupiłem sobie wkładkę. Proszę bardzo, nowa. Musiałem sobie mniej więcej dopasować. Mam nadzieję, że będzie pasował rozmiar, bo są różne rozmiary, ale mam nadzieję, że dobrze się wstrzeliłem. Dobra, teraz Wam pokażę, jak, jak rozebrać to ustrojstwo, żeby wyrzucić starą wkładkę i nową założyć. Ale to już zrobię od drugiej strony, bo tam y, są wkręty, żeby po prostu to ustrojstwo ściągnąć. Dobra, widzimy się za chwilkę z drugiej strony. Ok, teraz żeby się dostać do naszego zamka, musimy mieć, tu na przykład w moim przypadku to jest śrubokręt krzyżak. Wykręcamy tą jedną, następną na dole. Mam nadzieję, że ta wkładka będzie pasowała to, to co kupiłem. Dobra, otwieramy. Teraz będziemy musieli sobie przytrzymać ręką i po prostu o, to wykręcić. Zobaczcie, jakie długie wkręty do tego zamka, do tego raczej klamki. I wyciągamy to nasze ustrojstwo. To samo z drugiej strony.
I teraz musimy, teraz musimy wydostać oto tą wkładkę. Tu z tej strony jest następna śrubka. Zaraz Wam pokażę, jak, jak, która to jest. Ok, teraz musimy odkręcić tego wkręta, żeby, żeby wyciągnąć naszą wkładkę. W tym, w tej nowym opakowaniu widziałem, że są dwa rodzaje długości tych wkrętów. Teraz wystarczy po prostu wyciągnąć naszą wkładkę. Zaraz przypasuję, zobaczę, czy dobrą kupiłem. Jak nie, to będę musiał jechać do sklepu, przymierzyć. Raczej teraz przymierzę. A jak nie, to pojadę do sklepu, po prostu wymienię na, na, na identyczną. Dobra. Ok, przy, przypasowałem te dwie wkładki, tą moją nową i tą moją starą. I wszystko pasuje. Teraz wystarczy włożyć do drzwi i będzie gitowo. Ale to Wam zaraz pokażę wszystko. Tu jeszcze w opakowaniu miałem mm, o takie wkręty. Jeden dłuższy, drugi krótszy. To zależy też od rodzaju drzwi, jak zamek jest osadzony. Dobra, ja się biorę już do, do wkładania tego naszego zamka. Tylko musimy włożyć do tego ten klucz i wsuwamy go. Teraz musimy po prostu wziąć tą krótszą śrubę, śrubę, wkręt, czy jak tam się nazywa. I po, na takiej samej zasadzie musimy wszystko wkręcać. Ok, mamy, jak widać, zamek działa. I musimy teraz zmontować z powrotem nasze ustrojstwo, nasze klamki. I ponownie wszystko ładnie skręcamy. Trochę się usmarowały te drzwi, no ale to nic się nie stanie. Dobra.
Jak filmik się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś komentarz fajny. I drzwi zostały naprawione. Raczej zamek został wymieniony. Niewielkim kosztem. Tylko było trzeba wymienić, rozwiercić wkładkę, kupić drugą wkładkę. I nie było trzeba do nikogo dzwonić, do żadnego ślusarza. Można takie rzeczy samemu zrobić w domu. Na razie, trzymajcie się. Pozdrawiam Was.